No już troszeczkę wzięliście się, chyba przyzwyczailiście do tych tematów związanych z islamem, więc pociągniemy troszeczkę ten temat. No i dzisiaj parę słów na temat właśnie roli kobiet w islamie. Już tam kiedyś coś na ten temat mówiłem, przebąkiwałem, no ale troszeczkę ten temat postaram się rozwinąć. Dlatego, że rola kobiet w islamie jest tematem bardzo takim złożonym i wielowymiarowym, który obejmuje zarówno historyczne, religijne, jak i różne współczesne aspekty. No i praktycznie powiem, że już od czasów proroka Mahometa do dnia dzisiejszego te różne interpretacje Koranu i hadisów odgrywały kluczową rolę w definiowaniu pozycji kobiet w społeczeństwach muzułmańskich. No i dziś chciałbym sobie przeanalizować taką właśnie tą rolę kobiet w islamie i interpretację tekstów religijnych oraz współczesne w ogóle debaty, które dotyczą praw kobiet. No i troszeczkę też na pewno wzbogacę nasze dzisiejsze spotkanie o różne ciekawostki historyczne czy o jakieś mniej znane fakty. Myślę, że się przyzwyczailiście do mojego głosu, bo jak już pewnie zorientowaliście się, nie mogę przecież przez 3 tygodnie mieć takiego samego głosu, czyli wszystko było nagrywane jednego dnia na zapas. No ale to też jest dobre wyzwanie dla Was, żeby sobie przemyśleć te tematy związane z islamem. A więc prorok Mahomet wprowadził wiele reform społecznych, które poprawiły sytuację kobiet w społeczeństwie arabskim. No, przykładowo ograniczył on praktykę zabijania noworodków płci żeńskiej, która była powszechna w tej Arabii przedislamskiej, oraz zagwarantował kobietom prawo do dziedziczenia, chociaż troszeczkę tam, nazwijmy to, w ograniczonym zakresie, bo ona mniej dziedziczy niż mężczyzna, o czym już kiedyś mówiłem. Natomiast żony Mahometa, zwłaszcza Khadidża i Aisha, odegrały kluczowe role w kształtowaniu właśnie wczesnej wspólnoty muzułmańskiej, bo Khadidża, która była pierwszą żoną Mahometa, była zamożną przedsiębiorczynią i jego najważniejszą podporą w tej początkowych latach misji prorockiej. Z kolei Aisha, trzecia żona, była nie tylko świadkiem wielu wydarzeń, ale także jednym z głównych źródeł hadisów, tak bym powiedział. No, Koran ogólnie zawiera wiele wersetów, które odnoszą się do kobiet, które są różnie interpretowane przez uczonych islamskich. Na przykład weźmy sobie surę czwartą, werset 34. To jest taka sura, która mówi, werset, który mówi o relacjach między mężem a żoną. On jest często takim przedmiotem wielu intensywnych debat dotyczących roli praw kobiety, bo hadisy, czyli te tradycje przypisywane Muhammetowi, również mają istotny wpływ na pozycję kobiet. Niektóre z nich, tak jak te słynne powiedzenie, że raj jest pod stopami matki, podkreślają znaczenie kobiet jako matek i właśnie wychowawczyń, podczas gdy inne są bardziej jakoś kontrowersyjne No i wymagają troszeczkę bardziej, bym powiedział, krytycznej analizy. Sam islam uznaje szereg praw kobiet, takich jak prawo do edukacji, pracy, dziedziczenia, własności. No i w praktyce jednak wdrażanie tych praw różni się w zależności od kraju interpretacji prawa szariatu. Wiele krajów muzułmańskich w ogóle podejmuje wysiłki na rzecz zwiększenia dostępu kobiet do edukacji i rynku pracy. Takie organizacje jak przykładowo Malala Fund walczą w ogóle o prawa dziewcząt do nauki, podkreślając, że edukacja jest kluczowa dla rozwoju społeczeństw. Współczesne muzułmanki, no współczesne, ale przykładowo takie jak Benazir Bhutto, która była pierwszą kobietą premierem w kraju muzułmańskim, czy Tawakkol Karman, ona była laureatką pokojowej Nagrody Nobla. One pokazują, że kobiety mogą odgrywać znaczącą rolę zarówno w polityce, jak i w społeczeństwie. Sam strój muzułmański, taki jak hijab, nikab czy burka, stały się symbolem zarówno tożsamości religijnej, jak i w ogóle tych debat o wolność i prawa kobiet w krajach muzułmańskich, bo w niektórych krajach muzułmańskich noszenie określonego stroju jest po prostu obowiązkowe, podczas gdy w innych krajach jest to wybór indywidualny, o czym już mówiłem. No ale czym żeby było dzisiejsze nasze spotkanie bez właśnie pewnych ciekawostek historycznych? Tak sobie grzebałem, tak sobie pomyślałem i na przykład powiem wam coś takiego, że Khadidża, która była tak na marginesie pierwszą muzułmanką, bo ona nie była tylko partnerką życiową Mahometa, ale także była pierwszą osobą, która uwierzyła w jego prorocką misję. Była ona też przedsiębiorczynią, która zarządzała karawanami handlowymi. Z kolei Aisha, trzecia żona Mahometa, jest autorką tysięcy hadisów i jest uznawana za jedną z najważniejszych postaci w islamie, jeśli chodzi o interpretację prawa i tradycji. <clears throat> Tak więc Aisha jest, pomimo tego, że jest kobietą, jest uznawana w świecie islamu jako uczona, tak? Kobiety takie jak na przykład Nusajba bin Kab brały czynny udział w bitwach, pomagając rannym i walcząc też u boku mężczyzn. Albo weźmy sobie na przykład taką królową Zenobię, która chociaż nie była muzułmanką, Zenobia z Palmiry, często jest wspominana w islamskiej tradycji jako przykład silnej kobiety w historii Bliskiego Wschodu. Ukochaną córką Mahometa była Fatima i ona jest czczona zarówno przez sunnitów, jak i szyitów jako wzór cnoty i pobożności. Fatima al-Fihri to jest taka muzułmanka z IX wieku. Ona założyła Uniwersytet al-Karawijin w Fezie w Maroku. Jest uznawana, i ten uniwersytet jest uznawany za najstarszy muzułmański uniwersytet działający na świecie.
Z kolei weźmy sobie na przykład, rzućmy okiem na lata historii, bo w średniowiecznej Andaluzji kobiety odgrywały znaczącą rolę w nauce i w literaturze, często uczestnicząc w różnych intelektualnych debatach. Natomiast współczesne ruchy, takie jak islamski feminizm, dążą do w ogóle reinterpretacji tekstów religijnych w sposób promujący właśnie równość płci. Mówiliśmy troszeczkę o sufizmie, no i też istniały mistyczki sufickie, takie jak Rabia al-Adawija, które odegrały kluczową rolę w rozwoju duchowości przykładowo islamskiej. W XX wieku wiele krajów muzułmańskich, takich jak Turcja czy Tunezja, wprowadziły w ogóle reformy prawne, które zwiększyły prawa kobiet, takie jak prawo do głosowania czy też do edukacji. Tak więc rola kobiety w islamie jest zróżnicowana i ona ewoluuje, bym powiedział. Ona jest kształtowana przez tradycję religijną, ale także i przez współczesne wyzwania społeczne. Tak więc analiza różnych tekstów religijnych, historii i współczesnych debat często pokazuje, że kobiety odgrywały i nadal odgrywają kluczową rolę w rozwoju islamu i społeczeństw muzułmańskich. Więc te wszystkie ciekawostki historyczne albo mniej znane fakty często ukazują właśnie to bogactwo doświadczeń kobiet w islamie, podkreślając ich znaczenie w kształtowaniu duchowości i nauki wiary. A ja ciekaw jestem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, co wy o tym myślicie. Postarajcie się porzucić stereotypy, a bardziej zastanowić się nad tym, jak to faktycznie funkcjonuje i rozpocząć dyskusję merytoryczną, bo jeżeli komuś w tym świecie akurat islamskim jest dobrze, to po co mu na siłę zmieniać tą rzeczywistość, prawda? Po co na siłę mu mówić, że masz źle, a my ci teraz zrobimy dobrze. Już wiemy doskonale, że Stany Zjednoczone próbowały wprowadzić demokrację w Libii, w Iraku, podczas gdy te państwa kompletnie nie potrzebowały tej demokracji. A kiedy Stany Zjednoczone zrobiły tą niby rzekomą demokrację, to rozwaliły kraje arabskie i zapoczątkowały napływ fali muzułmańskiej do Europy. Także zastanówmy się, czy naprawianie tamtego świata jest faktycznie potrzebne, albo komu ono jest potrzebne.